Z Ewangelii według świętego Jana. Całkiem otwarcie oznajmię wam o Ojcu. Jezus jest bardzo dobrym pedagogiem. Jezus wie, że do niektórych prawd, do niektórych problemów trzeba przygotować małymi krokami. Jezus wie, że nie, niemowlęta nie mogą jeść kotletów mielonych, że trzeba je nauczyć wpierw jeść kaszkę, a potem serki homogenizowane. I dokładnie tak samo podaje nam pokarm słowa. Dokładnie tak samo uczy nas kroczek po kroczku prawdy o swoim Ojcu. Przypowieści są właśnie jak pokarm dla niemowląt, a potem jest już bardzo otwarcie wypowiedziana prawda. Najoczywiściej, najmocniej prawda o Bogu wypowiedziała się na górze Moria i na górze Golgoty w czasie ukrzyżowania i pogrzebania Jezusa. To jest prawda o tym, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który oczekuje sprawiedliwości za nasze grzechy. A potem ta prawda wybrzmiewa zupełnie nowym światłem i nowym echem w dniu zmartwychwstania, gdy okazuje się, że ten sprawiedliwy Bóg kary jest także Bogiem miłosierdzia, który wskrzesza do życia, który wyprowadza z grobu. Jednym słowem, przypowieści przygotowały nas do odkrycia rzeczywistości, do odkrycia całej głębi, całej mistyki doświadczenia tego, kim jest Bóg naprawdę. Do zobaczenia jutro.